Cześć moi kochani, to intro, które widzieliście na początku, świadczy o tym, że nawiązałam współpracę z Handsome Man. Ja już współpracowałam z nimi kiedyś i to była bardzo fajna współpraca. W zeszłym roku kręciliśmy filmy i w tym roku zaprosili mnie do współpracy jako eksperta od włosów. Nie uważam się za jakiegoś tam super eksperta, nie jestem fryzjerką, ale e, pokazuję Wam tutaj fryzury. Oni zaprosili do współpracy kilka blogerek, które zajmują się tematem urody i będziemy na portalu Handsome Man miały zakładki, zakładkę blog i tam będą, będzie podział na poszczególne blogerki i będziecie mogli poczytać nasze recenzje, em, nasze porady, nasze filmy zobaczyć. To będzie serwis, który będzie skupiał naszą blogową społeczność w jednym miejscu. Ja się w ogóle bardzo cieszę, no bo to jest y, fajna okazja do testowania nowych rzeczy. No i można tam zaistnieć w ten sposób, żeby napisać na przykład artykuły, czy jakieś porady zrobić, więc bardzo, bardzo fajnie i cieszę się z tej współpracy. Jeżeli chodzi o mnie, to filmy dla Handsome Man będę, um, będę robiła raz w miesiącu, więc wszystko zostanie w takim porządku jak było, czyli raz w tygodniu robię film z fryzurą, chociaż w zeszłym tygodniu nie zrobiłam przez te święta, które były. Um, więc raz w tygodniu będzie film z fryzurą i tak, a raz w miesiącu to będzie film dla Handsome Man. Już niedługo szykujemy konkurs, więc oglądajcie uważnie. Film będzie się odbywał tak jak <laughs> zawsze w moim domu, więc tutaj też nie będzie żadnych zmian. Dzisiaj mam dla Was film na temat zapuszczania włosów. To jest taki temat numer jeden chyba teraz na wiosnę i wiele dziewczyn zapuszcza włosy. Ja również zapuszczam włosy cały czas i wszystkie moje koleżanki zapuszczają włosy i wszystkie chcemy mieć długie, lśniące, piękne włosy, bo to jest to, co chyba nigdy nie wychodzi z mody. E, wiadomo, jakieś boby, asymetryczne cięcia są fajne, e, krótkie włosy również są fajne, ale najbardziej kobiece, ja również uważam, że są długie włosy i ja najlepiej się czuję w długich włosach. I wyhodowałam sobie te włosy, stosując się do kilku zasad, które zaraz Wam powiem. Mam nadzieję, że coś Wam to pomoże, no bo prosiliście mi, mnie właśnie o moje rady. Zaznaczam, że to są moje rady, nie dla każdego mogą się sprawdzić, yy, ale możecie spróbować. Zaczynając sam temat zapuszczania włosów, to niektórzy z Was wiedzą, ale że nosiłam dredy. Ja te dredy rozczesałam. Ja nosiłam dredy ze swoich włosów przez dwa i pół roku. Miałam piękne dredy, możecie zobaczyć je teraz. Szkoda było mi bardzo je rozczesywać, no ale jak już zaczęły się tak, wiecie, ścieniać, e, włosy zaczęły się kruszyć, no poza tym chciałam już przeczesać palcami własne włosy, dlatego postanowiłam je e, rozczesać. Nie chciałam ich ścinać na krótko, bo ja nie, nie widziałam się w krótkich włosach. Więc rozczesywałam dredy, to zajęło mi trzy miesiące i później, jak już je rozczesałam, wyczesałam i miałam bardzo zniszczone włosy, poszłam do fryzjera i miałam taką fryzurę. No i wtedy już zaczęłam zapuszczać włosy, bo wiedziałam, że się dobrze nie czuję w takich krótkich. Doczepiałam sobie włosy na taśmy, często doczepiałam sobie kucyk naturalny, doczepiałam sobie sztuczne dredy. Możecie teraz zobaczyć, jak to wyglądało.
Teraz już w sumie cały czas zapuszczam włosy. Chcę mieć jeszcze dłuższe. Wiecie pewnie z moich filmów, jak długie mam włosy. O tak długie. Pierwszy punkt to jest obcinanie włosów. Ja nie polecam obcinania włosów co miesiąc. Może teraz fryzjerzy się ze mną nie zgodzą, ale obcinanie tych dwóch nawet centymetrów, które nam rosną średnio w miesiącu, jeden lub dwa centymetry, moim zdaniem mija się z celem. E, ponieważ w ten sposób nigdy nie zapuścimy włosów, kiedy będziemy je ciągle co miesiąc podcinać to, co nam urosło. E, Wiecie, że zwykle jak idziecie do fryzjera, to nie kończy się na dwóch centymetrach, tylko jest to kilka centymetrów i cała nasza, cały nasz wysiłek i nasze marzenia o długich włosach w ogóle e, się kończą. E, wiem, że trzeba podcinać włosy, włosy, bo pojawiają się rozdwojone końcówki, dlatego ja zwlekam zawsze do momentu, kiedy końcówki wyglądają już nieświeżo, kiedy są rozdwojone. E, jednak najczęściej podcina mi włosy Paulinka, którą po-, serdecznie pozdrawiam, e, lub moją mamę, proszę, albo siostrę, bo na takie podcięcie, które ja robię, czyli takie wpółokrągłe, nie potrzeba jakichś specjalnych umiejętności, robimy to na mokro, włosy są równo rozczesane, ja się nie ruszam i po prostu po kawałeczku są docinane. Moja mama od lat mi tak podcinała włosy i nic się nie działo. Jeżeli chodzi jeszcze o obcinanie, to ja jestem ogólnie przeciw-, przeciwna degażowaniu mocnemu, mocnemu cieniowaniu. Wiadomo, że jak ktoś ma grube, gęste włosy, no to to jest konieczne, ale jestem przeciwna brzytwie, która moim zdaniem szarpie włosy. Może fryzjerzy, którzy, którzy mnie oglądają, się z tym nie zgodzą, ale to jest moje osobiste zdanie. Chodź Pipi, że kilka lat doświadczenia po prostu pokazało mi, że brzytwa po prostu rwie włosy, szybciej się później rozdwajają, trzeba je później częściej podcinać, więc brzytwy Wam absolutnie nie polecam. Drugi punkt. Jeżeli chodzi o farbowanie. Ja nie farbuję włosów, często mnie pytacie właśnie o moje włosy, jak uzyskuję taki kolor. To jest mój naturalny kolor, to jest mój naturalny odrost, jestem naturalną blondynką. Nie kusi mnie, żeby zafarbować. Mój, mój blond jest jaki jest, jest taki tutaj ciemniejszy przy nasadzie, wiadomo, odrost, później robią, robią się jasne na końcach, szczególnie w lato, ale jakoś mi to specjalnie nie przeszkadza i nie mam zamiaru ich farbować, może kiedyś, jak będę starsza, nie wiem. E, w każdym razie Wam też polecam nie farbować włosów jakimiś mocnymi farbami. E, rozjaśnianie absolutnie niszczy i bardzo ciężko zapuścić rozjaśniane włosy, takie wiecie, wy-, przeżarte przez rozjaśniacz. Dlatego polecam Wam, jeżeli chodzi o blondynki, yy, używanie sprayów, które są bardziej delikatne, czyli spray do rozjaśniania, takie jak są mm, z firmy John Frieda i z Joanny, która jest tańsza od Johna Friedy. To są spraye, które może nie za ładnie pachną, ale y, rozjaśnia, rozjaśnią Wam włosy o kilka tonów, dadzą Wam efekt naturalnych pasemek i nie będziecie rozjaśniać całości taką, wiecie, ciężką farbą. E, jeżeli chodzi o brunetki, no to polecam Wam farby na bazie chny albo henny, to musicie się już fryzjera zapytać, takie bardziej ziołowe. Em, miałam koleżankę na studiach, która właśnie tak farbowała włosy i miała po prostu tak grube, gęste włosy, lśniące po tej hennie.
E, także spokojnie można polecić właśnie tą metodę farbowania. Niestety nie można henną farbować włosów uprzednio farbowanych, e, ponieważ mogą wyjść jakieś nieciekawe odcienie. Dlatego upewnijcie się u fryzjera lub farbujcie włosy po prostu softem, czyli taką farbą e, bardziej delikatną. Ja się na tym zupełnie nie znam, e, wiem tylko z, z tego, co znajomi fryzjerzy mi mówią. Dlatego jeżeli, e, jeżeli chcecie mniej zniszczyć włosy, to właśnie farby bardziej łagodne, no i koniecznie u fryzjera, a nie w Kolejny punkt to jest stylizacja. E, może jak widzicie moje fryzury tam raz w tygodniu czy, czy raz na jakiś czas, wydaje Wam się, że ja te włosy niesamowicie katuję. Ja z włosami robię absolutnie nic w, w ciągu w ogóle tygodnia. Ja nie używam suszarki, nie używam lokówek, nie używam, no nic nie używam z takich rzeczy. Ja sobie włosy gniotę. Tutaj akurat dzisiaj sobie zakręciłam pojedyncze jakieś tam pasma, ale ogólnie nie robię takich rzeczy, ponieważ takie rzeczy niszczą włosy i tak, więc zostawiam takie rzeczy na specjalną okazję, na pewno na jakieś wyjścia, na jakieś wesela i tak dalej. Możecie sobie i tapirować włosy, i, i lokować, i prostować i tak dalej. Jednak nie polecam tego na co dzień. Jeżeli już to robicie, to używajcie sprayów ochronnych, starajcie się tapirować szczotką z włosia, a nie metalową. No i jak najmniej jednak tego. Odstawcie mocne środki do stylizacji typu żele mocne, mocne lakiery. Ja naprawdę na co dzień tego nie robię po prostu, mimo że może to wyglądać, że ja te włosy ciągle stylizuję. Jeżeli ktoś zna mnie prywatnie lub spotka mnie na ulicy, to wie, że ja najczęściej mam rozpuszczone włosy, nawet często nierozczesane. Niestety wstyd się przyznać. Ale im mniej robicie z włosami, to tym lepiej. Im mniej na nie nakładacie, im mniej środków stylizujących w nie wcieracie, to tym lepiej. Jeżeli chodzi w ogóle o kręcenie, to ja polecam metody naturalne, takie jak Wam pokazywałam, kręcenie na pałeczki, kręcenie na paski materiałów, no wszystkie takie metody, gdzie nawijacie na coś, śpicie sobie w, ewentualnie w właśnie w wilgotnych włosach, w wilgotnych, nie mokrych. Także takie, takie metody jasne, bo to są metody znane od lat pewnie naszym prababkom, gdzie nie było żelazek, nie było kręcenia na gorąco, tylko właśnie takimi metodami. Możecie sobie również kręcić wałkami na ciepło. Ja Wam polecam tą metodę z hydrolokami. Bardzo fajna sprawa. Odradzam właśnie stylizację na gorąco typowymi elektrycznymi urządzeniami. Kosmetyki. Jeżeli chodzi o kosmetyki, no to może tutaj też kilku zwolenników na przykład walki z silikonami tutaj rozwścieczę, ale ja nie jestem absolutnie przeciwna kosmetykom z silikonami. Większość kosmetyków zawiera silikony. No i moje zdanie jest takie. Nagle wybuchł boom na kosmetyki bez silikonów i nagle wszyscy stwierdzili, ja czytałam naprawdę drastyczne opisy, że włosy nam wypadają, że w ogóle silikony robią okropne rzeczy, oblepiają nam włosy, w ogóle opisy co najmniej jakby, jakbyśmy walczyli z jakimiś, um, nie wiem, kosmitami. Czytałam w internecie, na przykład na wizażu. Nie dajmy sobie wmówić, nie dajmy, nie popadajmy w przesadę, może tak. Od lat stosowaliśmy kosmetyki z silikonami, większość szamponów je zawiera i jakoś nic się nie działo, prawda? No, nie gubiliśmy włosów więcej niż zwykle.
Um, ja jestem takiego zdania, jeżeli ktoś ma cienkie, delikatne włosy, bardzo wrażliwą skórę głowy, jakieś uczulenia i tak dalej, oczywiście jak najmniej chemiczne y, kosmetyki, y, kosmetyki bez silikonów wtedy, ale na przykład przy moich długich włosach <laughs> szampony takie jak te z Joanny bez silikonów, fajne szampony, ładnie pachną, nie mogę powiedzieć, ale włosy robią się po nich matowe, ciężko je rozczesać, robią się kołtuny. No, to co wam chcę powiedzieć? Dostosujcie kosmetyki do swoich włosów. Nie popadajcie w przesadę, że teraz nie będę używać tego, bo to ma w składzie coś tam. Jeżeli to sprawia, że wasze włosy są lśniące, miękkie, dobrze się rozczesują i nie wypadają wam nagle, nie robi wam się łupież, no to zastanówcie się, co jest dobre dla waszych włosów i po czym wasze włosy wyglądają najlepiej. Dla moich włosów to jest złota, złoty duet. To jest Goldwell Rich, Rich Repair e, Dual Senses. Wiem, że z Goldwella są również e, kosmetyki bez silikonów. Jeżeli macie ochotę, to próbujcie, ale wszystko powinno się odbywać metodą prób i błędów. Ja wam nie powiem, który szampon jest najlepszy, ani która odżywka jest najlepsza. Ja mogę wam doradzić, co jest dla mnie dobre, ale wy macie inne włosy, każdy ma inne włosy, więc znajdźcie sobie taki e, swoje, swój magiczny duet e, kosmetyków, które, które dla was będą dobrze działały, dla waszych włosów. Pamiętajcie proszę o tym, że na kosmetykach bez silikonów, na całej tej, na całym boomie, na kosmetyki bez silikonów i na jakimś tam bardziej naturalnych również firmy zarabiają, więc to nie jest tak, że ktoś chce, chce być dla was dobry i nagle robimy dla was naturalne kosmetyki, które tylko, które tylko te będą dla, dla was dobre. Na tym również się zarabia, to cały marketing, szczególnie w Stanach to się zaczęło od paru lat już dziać z, z tymi wszystkimi organicznymi kosmetykami. Może to i, może są i bardziej zdrowe, ale mówię, no nie popadajmy w tyle na temat pielęgnacji takiej, wiecie, jeżeli chodzi o mycie włosów. Teraz kolejny punkt, punkt piąty, to jest olejowanie włosów. Ja jestem zwolenniczką olejowania i to również nie jest żadna nowość. To jest nowość dla mnie, bo ja tego nie robiłam wcześniej. Robię to dopiero od jakiegoś tam czasu, ale ogólnie olejowanie nie jest żadną nowością. To, że się teraz pojawia na blogach, na jakieś tam wpisy, jest znowu boom na olejowanie. Pamiętajcie, że olejowanie było już stosowane, nie wiem, w starożytnym Egipcie, w dawnych, dawnych czasach, gdzie kobiety chciały po prostu zabezpieczyć włosy i nawilżyć je w jakiś sposób przed słońcem głównie. Kiedyś stosowano do tego oliwę z oliwek samą, dzisiaj robimy sobie różne mieszanki olejów lub mamy gotowe mieszanki, takie jak na przykład ta. To jest oczywiście Alterra z Rossmanna. Tutaj jest olej z granatu i z awokado. Bardzo fajna, bardzo fajny olejek. Nie stosuję go jedynie do włosów, również do ciała, do zmywania makijażu. To jest taka gotowa mieszanka. Możecie sobie robić swoje mieszanki z olejów, z olejków jojoba, z olejków, no z, z wszelkich olejków, z migdałowych, z, z oliwy, z oliwek. Robimy olejowanie. Nakładamy olej na jeszcze brudne włosy przed zaśnięciem, chodzimy sobie w nim trochę, zostawiamy do wchłonięcia, idziemy z nim spać i rano zmywamy włosy, myjemy włosy normalnie szamponem i zmywamy ten olej. <clears throat> Olej nawilża włosy, wygładza je, trochę je też obciąża i może je trochę przetłuścić, dlatego jeżeli macie bardzo tłuste włosy, to nie nakładajcie go u nasady. Także tyle, jeżeli chodzi o olejowanie, ja jak najbardziej jestem za, no pozwala na pewno zachować miękkie i gładkie włosy. Kolejny punkt, już Wam mówię, to jest e, dobra dieta i duże ilości wody. Ja tutaj nie mówię o jakichś tam radykalnych dietach, e, zmianach, e, ograniczaniu czegoś tam. Chodzi o to, żeby włączyć do diety ryby. Jedzenie ryb jest bardzo zdrowe i bardzo dobrze działa na naszą skórę, ponieważ ryby zawierają wiele olejów na skórę, na włosy, na paznokcie, na oczy, jak również większej ilości warzyw i owoców. Teraz idzie już lato, mamy wiosnę i to sprzyja jedzeniu większej ilości warzyw i owoców, co Wam bardzo polecam, ponieważ dzięki temu dostarczamy organizmowi więcej witamin i skóra wygląda lepiej, i paznokcie, i włosy, wiadomo. E, duże ilości wody. Ja nie rozstaję się z butelką, e, popijam cały czas w ciągu dnia. E, starajcie się wypijać e, minimum tą jedną butelkę dziennie, a nawet więcej, e, żeby dostarczyć organizmowi jak największą ilość wody. To naprawdę pomaga, jeżeli chodzi o włosy. Włosy są bardziej lśniące, skóra jest lepsza, nie ma co tutaj dużo gadać. Dobra dieta i duże ilości wody. Starajcie się odstawić w ogóle jakieś gazowane napoje, te sztuczne soki z kartonów. Jeżeli sok nie smakuje tak jak sok wyciskany, to nie jest prawdziwym sokiem, pamiętajcie o tym. Teraz parę słów o suplementach. Ja nie stosuję suplementów takich na włosy i paznokcie na co dzień, jednak gdy zapuszczałam włosy na początku, gdy rozczesywałam dredy, chciałam trochę wzmocnić włosy, bo wiedziałam, że będę je szarpać przy rozczesywaniu, że będzie to, no, że włosy mi się zniszczą. Wtedy używałam Inneov z Vichy i to jest dosyć drogi środek. On jest dobry, trzeba go stosować minimum dwa miesiące, maksymalnie pół roku, ponieważ nie można go przedawkować. I ten środek, no chyba około stówy wychodzi miesięcznie, także nie jest tani. Można go dostać w aptece. Włosy robią się po nim grubsze, takie bardziej sprężyste. Wiecie, że jak się bierze włos, to on się robi taki bardziej elastyczny. Moje koleżanki niektóre brały właśnie Vichy Inneov i były bardzo zadowolone, a niektórzy nie widzieli różnicy. E, może nie na każdego działa, więc nie będę go Wam tu jakoś bardzo polecać, ale to jest jedyny suplement, który tak naprawdę na sobie stosowałam. Jeżeli chodzi o inne suplementy, to jest jeszcze skrzyp, bardzo znany. E, lekarka powiedziała mi, że skrzyp trzeba brać minimum rok, żeby dał jakieś rezultaty. Ja nie jestem osobą cierpliwą, nie, nie, nie jestem w, nie jestem w stanie brać regularnie tabletki skrzypu codziennie, ale jeżeli jesteście osobami takimi, które trzymają, potrafią trzymać rygor, są systematyczne, no to możecie spróbować właśnie skrzypu, ponieważ to jest tańsza alternatywa. Ale wiadomo, większość z nas zraża się mniej więcej po miesiącu, kiedy nie widzą efektów, włosy się nic nie zmieniły, więc odstawiamy w ogóle suplementy, zapominamy o nich. Jeżeli jesteście systematyczne, no to możecie sobie spróbować właśnie z takimi suplementami do wzmocnienia włosów i paznokci. Ósmy punkt, moim zdaniem jeden z ważniejszych. Starajcie się nie stresować. Może to brzmi głupio, ale Kiedy stresujecie się, włosy bardziej wypadają, skóra, na skórze pojawiają się wypryski. No stres generalnie sprzyja y, brzydkiemu <laughs> wyglądowi. Y, starajcie się nie stresować, starajcie się wyluzować, y, wszystko przyjmować na spokojnie. Jak najwięcej odpoczywać, jak najwięcej spać. Kiedy tylko macie możliwość, to brać urlop. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale po wakacjach włosy wydają się dłuższe, wydaje się, że w wakacje włosy rosną szybciej. Może to jest spowodowane tym, że właśnie się mniej stresujemy, że leżymy sobie na przykład na plaży lub nawet we własnym ogródku, lub jedziemy, idziemy sobie na rower. To na pewno sprzyja temu, że włosy wyglądają ładniej niż w zimę, kiedy są schowane pod czapką, kiedy są narażone na e, mróz, na, na śnieg, na wilgoć na jesieni na przykład. W lato, yy, na wiosnę włosy wygl- powinny wyglądać ładniej, powinny być bardziej lśniące. Przynajmniej u mnie tak jest i uważam, że szybciej mi wtedy rosną. Dlatego starajcie się po prostu na co dzień nie stresować, wyluzować i odpoczywać. I tym optymistycznym akcentem kończę mój film. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. E, dajcie mi znać, czy, czy stosujecie się do takich rad. Może macie jakieś inne rady na zapuszczanie włosów. To są moje, to, to są te, które działają na moje włosy, dzięki temu moje włosy rosną. Jeszcze raz dziękuję Handsome Man, że zaprosili mnie do współpracy. To jest naprawdę wielki zaszczyt i cieszę się, że będę dla nich robić filmy. I to tyle, kochani. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!